Pokażemy tym skurwysynom, kto tutaj rządzi. No nie? No tak. Ja pierdolę, wyjdziemy sobie innym wyjściem tym razem. Helikopter. To jest son of a bitch. Czy ty serio się chcesz ze mną napierdalać? Witam was bardzo serdecznie z tej strony Aien, to już jest kolejny, chyba piąty odcinek z Crysisa trzeciego w miejscu, w którym ostatnio skończyliśmy, kurde, w tym zajebistym miejscu. Właśnie przyszedł zrzut ziomeczków i będzie trzeba się ich raczej pozbyć, kurde, bo nie będą mi tu przeszkadzać. Temu zaraz zrzucimy to na mordę, ale czekajcie, o ile się da. Kurwa, nie trafiłem. Jakby to ugrać, jakby to ugrać. A pizgnijmy sobie jakieś mocne te. Mocne naciąganie, no i co? No i pozabijamy was wszystkich. Tak wyszło. Ore, ojejku. Ale będzie mi was szkoda. Wszystkich! <clears throat> Zajebiście, widzieliście to? Wszystkich granatem. Głupie cioty. A ty taki biedny będziesz. Zdechniesz od łuku. Już jakaś zajebista muzyczka. Prawie jakby coś się działo. Ty kurwo. Kurde, ile strzał. Na jednego cwela. Dobra, spróbujemy sobie tutaj szybko to wszystko ogarnąć. I będziemy lecieli z misją. Koledzy nie współpracują. Proszę o wypierdalanie. Dziękuję. Pierdol się. O kurwa. Och się, ocie chuj. Ślizg zawsze na propsie. O, tu już szybka bania poszła. No ktoś się jeszcze chowa. Kurwo.
O Jezus! Gówna głupie. Gdzie wy jesteście? Szmaty. Szmato cwelu. Tu jesteś? Dobra, dobra, kolego. Dziękujemy panu za uczestniczenie w naszej serii Crysis 3. Dziękuję, dobranoc. A ty mi tutaj... Kurwa, Maciek, ale oni naparzają. Głupie szmaty. Tutaj nie jest tak lekko z nimi. Kurczę, czekajcie, normalnie mi się tutaj aż byszka. No ty cwelu. On jest niewidzialny i co teraz? Grażynka. Idź po kotlety. O kurwa. Super, dopiero teraz to odkryli. No to kurwo. Szybko, szybko. Szybko. O, jest. Patrzcie, jak pięknie. O ty kurwo. Penisie. O Boże, ale to, że to... Szmato ty. Do kolegów. Cholera jasna. Oczywiście jak się nam pojawia ta otoczka dookoła teraz, to jest tak zwany pancerz, którym mogę się tutaj bronić, żebym nie zginął w ciągu kilku sekund. Mówię, kurwy. Co tu mamy? Ammo? Bierzemy pewnie, zawsze spoko i spieprzamy stąd, bo... Oh shit! Oh shit! Oh shit, shit, shit. Chyba zaraz weźmiemy sobie coś takiego ekstra. Kurwa, szmato. Chociaż, że te lasery palą. Dobra. Weźcie mnie, zabierzcie sobie. A, dobra. <laughs> Chciałem drzwi otworzyć. Za pomocą rąk. Już, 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 już. Jedziemy, jedziemy. Dobra. Chwila wypoczynku. Jak tu za ammo mamy? No średnio w sumie. O, tu będziemy mieli jakieś ammo. O kurwa.
Walcie się. Prorok w pułapce. Heh. Chciałoby się. Kurwy grubasy. Patrzcie to. Szmaty. Wow! Czy tu jeszcze ktoś chodzi? To chuja?
Romo 1, zapora Fulton jest automatyczna. Generatory mają wyłączniki awaryjne.
Boże, jacy wy ludzie jesteście prymitywni.
Wystarczy je przełączyć, żeby odciąć zasilanie.
Co ja z tą zrobić, kolego? Nie wiem, potańczymy sobie z panem może? Albo złamiemy panu kark, ty szmato, no Boże. Proszę o jakiś poziom po prostu, tak. Jakiś poziom taki, no kurde. No wy chociażbyście, nie wiem, byli jacyś grzeczniejsi, jakieś maniery, co? Aha. Dobra. Wiecie co, podoba mi się ten pomysł. Lubię bardzo snajperki. I no, wam powiem, zaraz się pobawimy chyba. Tylko sobie pięknie was oznaczę, wszystkich głupie gówna, bo będziecie mi tutaj stwarzać problemy niestety, których nie chcielibyśmy, żeby zaistniały w tej sytuacji. Ty głupia kurwo. Bania. Grało się w CS-a, szmaty. A? Kurde. 50 gotowa. Przeprogramowanie. Super. Aha. To było proste. Czy tutaj ktoś do mnie idzie? Dobra, mieliśmy groty wybuchające, by był przypał. Pierdol się. W sumie tak też mogę. Grubasy zajebane. Odrzucam! Ach. Piękne. Tak to ja się bawić mogę. Ty cholerny grubasie, jak ty mogłeś to przeżyć?
Taki tower defense trochę w sumie bym powiedział. Całkiem śmiechowo się to z wami walczy, panowie. Ale obowiązki wzywają, trzeba się pośpieszyć. Pan tu ma strzałę w dupsku. Co to jest za gówno? Wow, ale napruwacz. A ja chyba zrobię tak. Zamiast tego gówna wezmę sobie to, bo to jest jakiś kurna, ale hashtag minigun. A pan co? Pozwoliłem odpoczywać. O kurwa. Tak cię zniszczę, ty łajzo, głupia wredna szmato. A te wieżyczki takie prymitywne są. Na patencie się daje zrobić. Są tu jacyś panowie jeszcze? Tam jest dużo jakichś kółdeczek. Ciekawe, co to ma znaczyć w ogóle. Ha. Pełno szyfrów. Całkiem przyjemnie. Co tu macie? Chwycić. Aha. Chciałem w kogoś tak rzucić. O kurde, Maciusiu! To miny były do cholery. Ale ze mnie debil. A tam. Jebać bieda. Ej, nie, nie, nie. A ja tam się nie wchodzi? O, tutaj coś jest. Wchodzimy. Tum, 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 turun, tum, turun, tum, tum. Kurde, jakaś... Gdzie? Co? Ciekawie, ciekawie. Lubię chodzić. Prawie jak Splinter Cell. Aha. Aha, no to ten, no to powiem, że się pobawiliśmy, bo... O kurwa, co ty robisz? Ej, chodźcie, popływamy. Bany hop. Szkoda, że nie mogę skakać po wodzie. A. W sumie dobrze, że nie umarłem w tej wodzie. O, tu mam jakieś wejście. To będzie chyba dobrze. Dobrze chyba trafiłem, nie? Mam nadzieję w sobie, bo się obrazimy trochę na panów. Jeśli to nie jest wejście, którego szukałem. O kurde! No i kurde. Co to jest? Hakujemy wszystko, wszystko co w łapki wpadnę oczywiście. Kurde. Taki ze mnie hakier, że... Czekajcie, napiję się zajebistej herbaty, bo zaraz mi się normalnie... Zajebista herbata jest zajebista. O kurde. Dużo... O kurde!
Ty pewnie, że wolę rakietnicę zamiast C4.
Szefie, to planuj szybciej.
Aha, mnie atakują, tak podobno, tak? Dobra. To pokażemy tym skurwysynom, kto tutaj rządzi. No nie? No tak. Ja pierdolę, wyjdziemy sobie innym wyjściem tym razem. Helikopter. To jest son of a bitch. Czy ty serio się chcesz ze mną napierdalać? Kurwa, gdzie on jest? Tam? Czy ja mogę wiedzieć, co się właśnie kurwa odpierdala tutaj? Widzieliście to? Latał helikopter i zanurkował. O kurwa. Wy gówna. Tamten se idzie, w ogóle zero reakcji. Spoko. W ogóle fajne efekty z tą wodą i ogólnie. Nie, kurna! Maciek! Jezus, patrzcie, co mi życie uratowało. Cholera. Co za jumper motherfucker takie trochę, ale... Jezu. Jesus fuck Christ. No tym razem nic mnie nie uratował. No ale nasza postać jest zwinna. Może mniej sprytna, ale... Jakieś alarmy? Boże, co wam to da? Kurwa! Do kolegi? Widzieliście? Gnoja? Do kolegi strzelał. Swojego kolegi. Nieźle się musieli lubić.
Dobra, weszliśmy.
Romeo 1. Znajdź wyłączniki i wyłącz to kurwaństwo.
Cholera jasna, nie ma czasu.
Chyba mamy towarzystwo, panowie.
Przyciśnijmy ich trochę.
No kurwa.
Romeo 1. Zasilanie cel na poziomie 65% spada.
Kurde, pewnie prawie jak mój komputer, gdy włączę Wiedźmina.
Misja wykonana. Ewakuacja na pozycję Delta. Gazet.
<laughs> Też się pewnie <laughs> z nim stanie coś takiego. Hehe, takie śmieszkowate. Co to kurwa za... Dobra, idziemy stąd, idziemy stąd.
Mam na myśli co innego. Spodoba ci się.
O kurde, Maciusiu. No co ty robisz? Stary. Stary. Kurwa, jakie to jest mocne.
Czemu to jest włączone? Jakim cudem? I tutaj taka teoria, że tak powiem, na temat skryptów tej gry. Wreszcie założę, że oni nie przyszli, tylko się tu zrespili, no bo przecież by te lasery ich spaliły, a nie sądzę, że potrafią chodzić w wentylacji. Chociaż może się jeszcze zaskoczę, ale nie, naprawdę nie sądzę. Gdzie wy jesteście, kurwy? Co? Szmato. To ja mam minigana. O kurwy. Tak się strzela. Ja, no. Co prawda, ammo do tej broni schodzi szybciej niż myślałem. A dobra, tam mamy. Skoczyłbym po ammo, ale... Sorry chłopaki, śpieszy mi się. Ktoś tam do mnie pruje. Jabonga. O kurde. C4.
Romeo 1, mamy 60 minut na załatwienie głównego celu.
Jep. Jep. Kurna.
Idą na ciebie liczne jednostki celu.
I o, shit.
Tylko mi teraz nie zawal tej cholernej.
Cześć, koledzy. Koledzy, dlaczego strzelacie? Koledzy. No trochę takie jolo. Możesz w pizdu. Ja pierdzielę. No nieźle. Hiroshima. Tylko że tam tamy nie było. No już w tej grze nie powiem, że nasza postać się nie myje, bo właśnie zaliczyliśmy sporą kąpiel w naszej prywatnej Amazonce. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jest idealne miejsce, żeby się pożegnać. I wtedy się z wami pożegnam, kurwa, no. Fuck logic.
Romeo 1, masz wolną drogę do rozdzielni.
Albo popływa, da się na tym pływać?
Moim zdaniem zaplanowane przez nasz sprzęt wybuchowe rozwiązanie było niepewne, a nawet szalone.
Płyniemy na Berlin!
Nazywam się
Trzymajcie się, cześć.
Ty się nie nazywa.